Nie muszę mówić więcej niż trzeba. Ty patrzysz mi w oczy, widzisz wszystko, cisza między nami mówi najwięcej. W twoim spojrzeniu czuję spokój. Nie boję się pokazać swoich ran, bo wiem, że będziesz obok, trzymając mnie w rękach. Z każdym dniem zyskujemy więcej. Twój szacunek to moja siła. W tej wspólnej przestrzeni nie musimy się bać, nie musimy się chować. Zaufanie to nasza siła, szacunek to nasza droga. W tej wspólnej przestrzeni, tam gdzie ty i ja, nie potrzeba więcej. Wszystko co ważne mamy w sobie, bo w tej miłości nie muszę niczego udowadniać. Nie liczy się przeszłość, liczy się teraz. Z tobą każda chwila ma sens. Nie oceniamy, nie osądzamy, bo widzimy siebie przez pryzmat serca. Nie muszę grać, nie muszę się zmieniać, bo w tej relacji czuję się wolny. Z tobą jest łatwiej, gdy świat krzyczy, ty milczysz, a ja wiem, że to wystarczy. W tej wspólnej przestrzeni nie musimy się bać, nie musimy się chować. Zaufanie to nasza siła, szacunek to nasza droga. W tej wspólnej przestrzeni, tam gdzie ty i ja, nie potrzeba więcej. Wszystko co ważne mamy w sobie, bo w tej miłości nie muszę niczego udowadniać. Nie liczy się przeszłość, liczy się teraz. Z tobą każda chwila ma sens. Nie oceniamy, nie osądzamy, bo widzimy siebie przez pryzmat serca. Nie muszę grać, nie muszę się zmieniać, bo w tej relacji czuję się wolny. Z tobą jest łatwiej, gdy świat krzyczy, ty milczysz, a ja wiem, że to wystarczy. Możemy się różnić, możemy nie rozumieć, ale w tej przestrzeni zawsze się znajdziemy. Zaufanie to nie słowa, to czyn, a szacunek to nasza siła, nasza linia. W tej wspólnej przestrzeni nie musimy się bać, nie musimy się chować. Zaufanie to nasza siła, szacunek to nasza droga. W tej wspólnej przestrzeni, tam gdzie ty i ja, nie potrzeba więcej. Wszystko co ważne mamy w sobie, bo w tej miłości nie muszę niczego udowadniać.